Sięgamy po drugi list apostoła Pawła do Tymoteusza i w rozdziale 3 czytamy tekst od wersu 13. Ludzie zaś źli i oszuści coraz bardziej brnąć będą w zło, błądząc sami i drugich w błąd wprowadzając. Oczywiście apostoł Paweł nie napisał listu, który jest dedykowany ludziom niewierzącym. To rozumiemy. Ten sam apostoł napisał, że cały świat tkwi w złym, więc nie musiał w żaden sposób uzasadniać tego, pisząc ten list drugi do Tymoteusza. To jest bardzo bolesne, ponieważ to są słowa skierowane do ludzi, których uznawano, czy też których Tymoteusz uznawał nawet za wierzących. I Paweł mówi o tych ludziach, że są źli i są oszustami. Pomyślcie dzisiaj, jeżeli tak wprost by ktoś powiedział, niektórzy mówią, że ja mam bardzo ostry język, a ja nawet nie używam takich określeń, bo wiem, co by się stało. Ale gdybym użył takiego określenia w stosunku do wielu wierzących, tak zwanych wierzących, powiedziałbym o nich, że są złymi ludźmi, że są oszustami, to by się piekło rozpętało. A tymczasem Paweł to określenie zawarł w liście apostolskim. I nic nie wiemy o tym, żeby z tego wybuchła jakaś szczególna awantura. Już w ówczesnym kościele byli ludzie źli. Tak. I byli ludzie, o których Paweł powiada, że są oszustami. A więc okłamują wszystkich, mówiąc, że są wierzącymi ludźmi, a nimi nie byli. Dalej ci ludzie, i tutaj musimy być naprawdę trzeźwo myślący, ci ludzie będą błądzić i będą innych ludzi w błąd wprowadzać. Bo jeżeli ktoś jest zły i jest oszustem, to nie naucza właściwie, nie żyje zgodnie z tym, czego naucza Słowo Boże, ale naucza niezgodnie ze Słowem Bożym, co zresztą z tego listu wynika wprost, i zwodzi ludzi, oszukuje ludzi, sprzedając im Ewangelię, która jest Ewangelią nazwaną przez Pawła inną, nie pochodzącą od Jezusa, Syna Bożego. Dzisiaj byśmy usłyszeli, kto ci dał prawo oceniania, a kto dał prawo oceniania apostołowi Pawłowi? Duch Święty. Duch Święty, ale ty nie jesteś apostołem Pawłem. No nie muszę, bo już był apostoł Paweł i on zapisał to, co zapisał. Ja tylko się posługuję tym, co on zapisał i mogę to słowo przykładać do konkretnych ludzi. I wszystko jest jasne, nie trzeba być geniuszem, aby to zrobić. Natomiast trzeba po prostu być mężczyzną.
Mężczyzną, a nie tchórzem, nie ciasteczkowym kaznodzieją, nie budyniowym pastorem, tylko trzeba być mężczyzną. Mężczyzną pełnym Ducha Świętego, aby wprost powiedzieć: człowieku, jesteś zły. Człowieku, oszukujesz. Nie ma dla ciebie w takim stanie miejsca w kościele, bo gdybyś tu został, to byś zwiódł wielu ludzi, zniszczyłbyś wielu ludzi. I takiego delikwenta należy, mówiąc wprost, usunąć z kościoła, bez dopytywania się, co on czuje w tym momencie, bo to nie nasza sprawa po prostu. Kompletnie nie nasza sprawa. To ten człowiek żyje byle jak, to ten człowiek żyje w grzechu, to ten człowiek kłamie, do niego on ma sprawę z Bogiem. My nie mamy z takim człowiekiem żadnej sprawy. Z drugiej strony apostoł mówi do Tymoteusza, ale ty, ale, które się tutaj pojawia, odwraca naszą uwagę od tej sytuacji, o której mówiliśmy przed chwilą i prowadzi nas w drugą stronę. Jak wygląda ta druga strona, to przeciwieństwo. Ale ty, Tymoteuszu, trwaj w tym, czegoś się nauczył i czego pewny jesteś, wiedząc, od kogoś się nauczył. Tymoteusz miał trwać w tym, czego się nauczył. Niektórym się wydaje, że tu jest taka nieścisłość. No bo trudno, jak ktoś się czegoś nauczy, no to trudno go winić za to. Nie mógł wiedzieć, jak się nawracał, że prowadzą go w niewłaściwym kierunku. Hola, hola. Tak to można sobie mały Wojtuś tłumaczyć Słowo Boże, ale nie człowiek, który szuka prawdy. Bo od kogo się Tymoteusz nauczył Słowa Bożego? Od swojej matki, od swojej babki najpierw, które czego go uczyły? Uczyły go Słowa Bożego, uczyły go Tory. Dokładnie to jest zapisane, więc nie trzeba tutaj niczego wymyślać. Później jego nauczycielem był kto? Apostoł Paweł, od którego czego się nauczył? Oczywiście nauczył się Tory, nauczył się Ewangelii. Więc Paweł mówi mu, tego pilnuj, tym się wychowałeś, w tym wzrastałeś, więc nie próbuj sięgać po rzeczy, które są niezgodne z nauczaniem Słowa Bożego. Od dzieciństwa znasz Pisma Święte, które cię mogą obdarzyć mądrością ku zbawieniu przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Zwróćmy uwagę, że nie znajomość Pism zbawiała, ale znajomość Pism wyrażona wiarą w Jezusa Chrystusa i w to, czego Jezus nauczał. Można powiedzieć, że wiara jest funkcją zapisanego słowa. Możemy czytać sobie słowo i nic z tego do naszego życia nie wyniknie. Takich ludzi nie brakuje. Ale jeśli uwierzymy w to, co czytamy, To wtedy zaczyna się w naszym życiu wszystko zmieniać, ponieważ Bóg zaczyna nas prowadzić do czego? Najpierw do pokuty, do wyznania grzechów, do odwrócenia się od starego życia, do nowego narodzenia z ducha i z wody i do pełni namaszczenia duchowego, pełni poznania Boga. Wtedy, kiedy już czytamy ze zrozumieniem duchowym, nie tylko intelektualnym, Słowo Boże. Ja współczuję ludziom, którzy nie wierzą, że Bóg dzisiaj działa w mocy swojego Świętego Ducha. Współczuję tym ludziom, ponieważ oni nie wierzą, że dary duchowe nadal funkcjonują i zostaje im tylko litera. I potrafią tą literą walić po łbach. Potrafią tą literą dzielić ludzi, niszczyć społeczności. Ale litera, jak mówi Słowo Boże, zabija, a nie przynosi życia. Wyraźnie tutaj czytaliśmy, powtórzę, ponieważ od dzieciństwa znasz Pisma Święte, on znał Pisma Święte, one mogły go obdarzyć mądrością ku zbawieniu, ale przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Na tym polega rzecz. Przez wiarę, w żaden inny sposób. Całe Pismo, mówi Paweł, jest przez Boga natchnione. Całe Pismo. Stare i Nowe Przymierze. I pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości. Słowo Boże nie jest nam dane po to, żebyśmy go z ciekawością czytali, jak niektórzy na przykład tworzyli na podstawie Biblii książki kucharskie. Ale Słowo Boże jest pożyteczne do tego, żebyśmy się nauczyli od Boga, abyśmy wykryli błędy, w których funkcjonujemy, abyśmy poprawili to, co wymaga poprawy, z punktu widzenia oczywiście Słowa Bożego, i abyśmy wychowani zostali w sprawiedliwości, czyli wychowani, można powiedzieć najkrócej, w Nowym Przymierzu, bo ta sprawiedliwość na krzyżu się dokonała. Abyśmy poznali prawdę o łasce, która nas spotkała. A po co to wszystko? Ano po to, żeby człowiek Boży, Boży człowiek, nie każdy człowiek, ale Boży człowiek, ten zbawiony człowiek był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. O, jak często słyszę od ludzi wierzących, a to ja taki jestem, taki nijaki, do niczego się nie nadaje i taka tam leci sobie litania.
No to jak to jest, przyjacielu, skoro Biblia mówi, że masz być doskonały? Biblia mówi, że Boży człowiek ma być doskonały. To nie jest moja opinia, to nie jest opinia jakiegoś wyjątkowo utalentowanego kaznodziei, ale to jest opinia, którą wydaje Słowo Boże, Biblia. Masz być doskonały. I tyle. I nic nie zwalnia cię od tego, żeby być doskonałym. Masz być nie tylko doskonały, ale w tej doskonałości masz być do każdego dzieła dobrego oczywiście przygotowany przez samego Boga. Fascynujące, jak Bóg to wszystko przygotował, jak nas ostrzegł, jak doprowadził nas do poznania prawdy, oczywiście wcześniej zbawił. To jest fascynujące, co Bóg robi z człowiekiem. Ja was zachęcam, jeżeli jeszcze nie jesteście wierzącymi ludźmi, abyście upadli przed Bogiem na kolana i rozpoczęli swoją podróż. Najbardziej nieprawdopodobną podróż, jaką człowiek może przeżyć. Wyruszasz jako konkretny człowiek. Wracasz i nikt ciebie nie poznaje, a ty nawet sam siebie nie poznajesz. Tak działa Bóg w życiu wierzących ludzi. Amen.